Siemanko widzowie, z tej strony AntMax i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy filmik z Jailbreaka, ponieważ z serwera na razie nie ma opcji, żeby nagrać, bo dzieją się bardzo złe rzeczy. Za to, czekajcie, bo przegryzam coś. Lecimy sobie już do... Uciekamy, znaczy się. Zlikwidowali, to coś było ostatnio. Chcę też nagrać trochę dzisiaj odcinków na... chociaż nie na zapas. Bo tam pisałam na karcie społeczności nie dosłownie, że codziennie będą te live'y, ale chciałabym robić je codziennie. Oczywiście nie będzie dzisiaj live'a na pewno, bo chciałabym zrobić dzisiaj z serwera, ale mówię, nie mogę na razie zdradzić, co się tam dzieje. Ale dzieją się tam takie rzeczy, że jakby ktoś z widzów to zobaczył, to o. Krótko mówiąc, do miasta zakazane jest wchodzenie, dlatego że rozpętała się jakaś zła taka... Jakaś zła osoba coś tam zrobiła. Teraz jeszcze jeden trafił do więzienia, to już w ogóle. Jakie autko bierze? Jakby to tutaj pomyśleć. A tu mam jeszcze odblokowane, ale nie, bo ten to jest bossa. To weźmy. Tak sobie przemalujemy. Ono jest fajne takie. Ja je lubię. O, teraz bardzo ładnie wygląda. Dobra, leci. A, pies. Oj. Dobra, niech biegnie. Trudno się tu coś kamerą steruje. Ale lecimy. Tam się trochę mój Discord pozmieniał, wiecie? Ale to tam nie za bardzo też. Będzie na informacjach też. Jezu! Dobra, lecimy sobie, widzowie. Oj. Jedyne, co mogę wam powiedzieć, co się dzieje na serwerze? Jezu, co tam jest? To mogę wam powiedzieć, że Kasper został komendantem i bada jedną rzecz. Czemu oni strzelają? Ja nie wiem, co tam się dzieje właśnie. Czemu się pociąg zatrzymał?
No Jezus, no jedź już. Dobra, chyba im uciekłem tamtym typom. To bardzo auto szybko jeździ w ogóle. O, policja! Dobra, lecimy gdzie indziej. Szukać policjantów, bo na tym się najbardziej myślę. Znaczy, nie, że najbardziej, ale chciałbym zdobyć kartę do banku. Oj. Teraz tu są te typy. Tak? One są, tu są. Jezu! Ja nie wiem, od kiedy oni to w ogóle zrobili coś takiego. To jest dziwne. Dobra. Co się stało? O nie, zaklinowaliśmy się chyba. A nie, jednak nie. On pod prąd jechał. Policja! Jezu! Jezu! A! Co się dzieje? Nie złapali mnie na szczęście. Nie ma żadnej kolczatki? Chyba nie ma. A, Boże. Lecimy tam pomóc temu typowi. Są tu. Oni mają szans tu z nami. Ale ja oczywiście już lecimy coś obrabować, bo się nudno było na początku teraz. No, muzeum sam nie obrabuje. Muszę... Dobra, wracamy do tamtego policjanta, ryzykuję. Lecimy po kartę do niego. Był jeden chyba. Wiem, że wcześniej było dwóch, ale teraz był chyba jeden.
Czy już go nie ma? Włączę światło, bo mi lepiej to oświetla drogę. Jest tu. Dobra, i teraz patrzcie. <gasps> Nie! Weź go, psie, proszę, proszę, weź go! Nie, nie, dobra, wolę, żeby... Widzowie... Życie runęło właśnie nasze życie. No cóż, wszystko od nowa. Bym już uciekł, tylko kurde. No następnym razem musimy bardziej się postarać, tak jak nam pisało. Tutaj się nagrywa, dobra. Ale czekajcie, bo wy pytaliście się, czemu nie macie jednej rzeczy. I czekajcie, co wam zrobię. A, nie mogę zmienić już, kurczę. Bo ja nie umiem zrobić, żeby była ta lepsza jakość tego filmu, nie? Tylko ta gorsza. Więc słabo u mnie. Ja, no nie mogę! Ej, typie, chodźcie. No chodź. Chodź, chodź. Patrz, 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 patrz. O, czekajcie, kartę wezmę mu z tyłu. Patrzcie! Chodź. Patrz! Jak on mnie zakuł? Ej, co? Od kiedy można teraz tak zakuwać? Od kiedy w więzieniu można zakuwać? Czy jak ma się... Co? Jakby... Dziwne. Słoneczna farma. Chodź, przyłożę ci. No chodź, chodź. Co, problem? Masz do mnie jakiś? Dobra, lecimy. Ja nienawidzę tych policjantów, którzy stoją przy tym wentylu i nie pozwalają ci wyjść, ale ja ucieknę innym wejściem.
Może jak ma się kartę, to można aresztować, ale dziwne. Dobra, typie, otwórz to, otwórz. Dzięki za wyjście. <laughs> Skorzystałem, widzicie. Dobra, bierzemy to i lecimy po bronie, wiadomo, i po psa, i po samochód. Ogólnie jest teraz takie coś na moim kanale, że jak ktoś ma jakieś coś do miniaturek w Robloxie, do Robloxa, to możecie pisać w komentarzu albo na moim Discordzie, albo do mnie na prywatnym na Discordzie i ja wtedy zobaczę to i bo mogą być fajne miniaturki, nie? W sensie z odcinków z Robloxa. O to chodzi. Dobra, i lecimy. Mam wrażenie, że tu zaraz policja przyjedzie, ale... Kto to był? Policjant? Kto to był? Ja nie wiem. Kurde, nie może, jeszcze nic nie obrabował. O, dobra, lecimy jubiler. Ktoś labuje, no to trudno. Będziemy w trakcie labowania. W ogóle właśnie taki nudny odcinek trochę. Lecimy tam. No, czemu już się zamknął? Ja no... Nie mam karty do banku. Od tego typa bym miał, tylko mnie zakuł ten jeden. Nie ma tych typów? Już nie ma. Dobra, lecimy. Polecimy gdzieś, żeby policję zabić. No, typie, weź, bo jak ja tym nie wyjadę przecież stamtąd. Co ten typ zrobił? Ojej, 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 ojej. O, ale się zawaliło. Dobra, lecimy.
Może stacja? No czemu nic nie jest otwarte? Kasyno ktoś rabuje, ale ja nie mam. Gdzie jest jakaś policja? Ja bym policję chętnie ten. Co jest tam? Ktoś zrobił? Dobra. Czemu nic? Ja nie wiem. No świetny odcinek po prostu. Dobra. My zalecimy do miasta. Może coś się otworzy. Czemu tam był typ? Czemu tak stanęło mi tu? Tu była policja? Przecież nie policja, typie, co ty robisz? Ten typ chce do mnie? <gasps> Dzięki! Jaki gościu! On jest najlepszy! Co jest? W ogóle miły typ. Ogólnie właśnie jedną rzecz jeszcze mam ogłoszenie. Oczywiście wpadajcie na mojego Discorda, link w opisie i link do mojej grupy w Robloxie w opisie, bo mam swoją grupę. No i jak na złość się zamknął ten bank, no nie wytrzymam. Jak teraz mnie złapie policja, muszę tak uważać.
Oj, czekajcie. Tutaj może nam... Ciekawe, czy gdzieś jest tu policja. Chętnie bym się spotkał. Może pojedziemy do komisariatu głównego. Niech się otwiera bank, bo chcę jeden raz obrabować w życiu bank po prostu. Dobra, lecimy do policji. W sumie to zrobiliśmy dłuższą trasę niż powinniśmy. Co ja zrobiłem w ogóle? Ale co? Do jakiej ja policji jadę? Ty to był policjant? <gasps> Jezu, ja mam kartę! Kurde. No to se zrobiłem. Jezu! Jezu! Muniuj. Zaraz trzeba będzie użyć turba, no trudno. O, zatrzymał się, dobra, ja chcę... Oj nie. <gasps> Jezu! Faustyn niezły teraz. Pościg uliczkami. Błagam, niech go zgubię. Chyba zgubiony. Dobra, lecimy tu. No chyba nie obrabujemy banku, bo to będzie nudny odcinek. Nie ma sensu go w ogóle będzie wrzucać w tym. Albo dobra, tu obrabujemy i kończy się film. Czekajcie widzowie chwilę. Dobra, jesteśmy już widzowie, bo miałem taką chwilową przerwę techniczną. Nie będę tego ciął. Już trudno. Jak tu wbije jakiś policjant, to po prostu... Co robisz? Co robisz?
Teraz mi tak HP spadnie zaraz. O, właśnie teraz. Dobra, lecimy. Przynajmniej stację się udało obrabować. Bank, jeszcze nie bank, no ale podjedziemy pod bank, bo zaraz może być otwarty ten bank. Boże, jakie powtarzanie słów. Kiedy? Czy ja przegapiłem otwarcie banku? Nie no, żart chyba. <gasps> Tak. Chodź, zeskanuję kartę z tobą, piesku mój. Dobra. Lecimy. Ojej. Ojej! Dobra, teraz trzeba uważać, żeby tu żaden policjant nie wbił, bo oni tu mogą wbijać chyba. Co jest? Czekaj. Co? Co? Kto strzela? Jezu, weź psie, pomóż! Co się stało? Nie mówcie, że zmarnowałam szansę teraz. Co? Dobrze, widzowie, to będzie na tyle w tym odcineczku, bo to będzie na tyle. I widzimy się już w kolejnym, następnym razem, więc do zobaczenia.